Zgodnie z zapowiedzią pojawia się kolejny materiał wideo w CyberTV. Wcześniej mogliście oglądać wy- wywiad z Hamem, bardzo długi, bo prawie pół godziny mi zajęła rozmowa z tamtym zawodnikiem Smagi. Teraz kolejny gracz Counter-Strike jeden sześć. Co prawda nie ze Smagi, a z jakiego teamu, szczerze mówiąc, sam do końca nie wiem i myślę, że mój gość także tego nie wie. Fallen, czyli Krystian Baranowski. Witam cię serdecznie.
Cześć.
To jest twój pierwszy raz przed kamerą, bez jakiegoś stresu?
Nie, w ogóle. Na lajcie.
No i tak, tak będziemy właśnie kontynuować tę rozmowę na lajcie, bez stresu, bez spięć. Myślę, że jednak wszyscy oglądający będą mogli spinać później w komentarzach.
No ja już się szykuję na te dwieście komentarzów od hejterów. No.
Jakoś przeżyjesz.
Ja jakoś przeżyję, tak, oczywiście.
E, dobra, Krystian, powiedz mi, bo jako właśnie, że jesteś pierwszy raz przed kamerą w ogóle, czym się zajmujesz poza strzelaniem headshotów w C S A? Jesteś dość młody, więc rozumiem, że chodzisz do szkoły. A co poza tym? Jakaś praca, jakieś zainteresowania?
No lubię sobie czasem wyskoczyć na piłkę, chodzę na Orlika. A tak poza tym to tylko raczej gierki, no.
A co oprócz C S A?
Oprócz C S A w G T A pogrywałem.
Coś jeszcze?
Jeszcze zanim zacząłem grać w C S A, to właśnie tylko G T A i FIFA.
O.
Tylko te dwie gry.
A teraz FIFA może czasami oglądasz? Jak są zawody? Przecież był Fifth niedawno.
Szczerze mówiąc, to nie oglądałem tego, ale jak ostatnio próbowałem sobie zagrać w zero osiem, to nie za bardzo mi szło.
Yy, wracając do C S A, skąd w ogóle pomysł? Dlaczego właśnie C S, a nie G T A albo FIFA?
No, zaczęło się od tego, jak kolega przyniósł mi właśnie płytkę z Non-Steamem jeszcze. No, <laughs> zaczęliśmy trochę pogrywać, początkowo tam dostawałem od niego baty, nawet nie wiedziałem, że można kupować w tej grze broń, pamiętam na Azteku pierwsze heady. No, a potem to jakoś tak poszło, jakoś po prostu zacząłem w to grać, yy, chciałem być coraz lepszy, no i tak wyszło, nie mogłem potem przestać, no, grałem cały czas. <laughs> No tak.
Jesteś gdzie jesteś. No właśnie, gorący temat, tak jak mam tutaj zapisane, bo jeszcze do niedawna razem ze swoim zespołem reprezentowaliście eXilio. Dzisiaj jak ta sprawa wygląda? Plotki mówią i też zmiana nazwy w profilach waszych, że idziecie do myRevenge. Jak to naprawdę wygląda?
Prawdę mówiąc, z eXilio pożegnaliśmy się w niezbyt miły sposób, mianowicie ci menedżerowie nie byli zbyt odpowiedzialni. Prawdę mówiąc, to było takie trochę bardziej na pokaz, tak? Najpierw obiecywali nam niebo, a potem wyszło tak, że praktycznie dostałem tam punkty karne na team za to, że bodajże w czasie nie wykupili mi konta premium, musiałem z tym czekać. Jeden z adminów, znaczy nie adminów, tylko menedżerów, nie był nawet w stanie kupić premki przez S M S a, bo czekał na aukcję na Allegro. <laughs> Dopiero musiałem go uświadomić, że taka opcja w ogóle istnieje, nie? No i w sumie nie było dużo tam konfliktów, w sensie no Ciekawej sytuacji, przykładowo. Gramy sobie mecz w E P S-ie, już nie pamiętam, jaki to był mecz, chyba z Boomsafe. Ważne rundy, wiadomo, tam ostro przegrywaliśmy. No ale w każdym razie siedzimy sobie na T S-ie i nagle wchodzi jeden człowiek z zarządu, już nie będę mówił kto, bo to nie ma sensu. Po prostu wchodzi i mówi, no siema, co tam, nie? Chciałem posłuchać, jak tam gracie, nie? Mówię, dobra, no trochę to nie fair, że ty wchodzisz sobie tutaj, jak my się próbujemy skupić w waż-, w ważnym meczu, tak? No.
Powiedz mi, jak wyglądało właśnie to odejście, bo tam w komentarzach było jakieś usuwanie z listy znajomych. Kiedy oni się dowiedzieli, że was y, w tej organizacji już nie ma?
To było tak, że Ralen napisał chyba do Simka i Mechanika, że odchodzimy, że dostaliśmy ofertę od innego gamingu. Nie mówił, do jakiego idziemy, po prostu, bo to jeszcze nie było wtedy pewne, po prostu, że odchodzimy, e, dostaliśmy lepsze warunki zaproponowane, no i w sumie tak to wyglądało. A to, jak to odebrał właśnie Simek, Mechanik, no to nie wiem, to ich własna sprawa. Tutaj z tym usuwaniem ze znajomym, no praktycznie może trochę nie fair to było w, w stosunku do nich, coś tam próbowali robić, ale no ja tak, tak naprawdę ja nie usuwałem nikogo ze znajomych, dopiero dzisiaj, więc
A co wam zaoferowało eXilio? Bo tam była jakaś mowa też o przelewie przez Pocztę Polską. Mógłbyś przypomnieć, wyjaśnić tę sytuację?
tak naprawdę to nie wiem, o co chodziło dokładnie z tym przelewem, bo to ta sprawa dotyczyła chyba tylko tych, co pojechali na lana w Płocku, czyli Ralena, Reka i Mynia. E, nie wiem, co tam było z tą kasą, naprawdę, ja się tym nie interesuję. To są jakieś ich sprawy, a mianowicie kasy przez Pocztę Polską to nie polecam wysyłać nikomu.
Wracając do oferty, bo tak jak mówiłeś, że zarządowi eXilio przedstawiliście, wyście powiedzieliście im, że macie ofertę z innego teamu. Mówisz tutaj o myRevenge właśnie?
Tak, mówię o myRevenge.
I powiedz, jak ta konkretna oferta wygląda? Kto się odezwał? Nie wiem, oni do was, wy do nich, Ralen zadziałał?
E, to wyglądało chyba tak, że Szeolka napisała do Ralena i tam się razem dogadali. Ja nie uczestniczyłem w tych rozmowach, ale z tego, co Ralen mi mówił, e, to warunki, które zaproponowało M Y R, właśnie były sto razy lepsze od tych, co mieliśmy w eXilio. Wiadomo też, organizacja jest niemiecka, jest wyższy poziom, bardziej profesjonalna, e, mają wiele dywizji i to jest gaming sprawdzony, a nie tak jak eXilio, że przechodząc do eXilio tam nie wiedzieliśmy tak naprawdę, czego się spodziewać. No to sytuacja w M Y R wygląda na tyle lepiej, że rozmawiałem tam z paroma właśnie osobami z M Y R-u, z Sylwem, no i jakoś narzekać na nich to nie narzekał, nie?
Mhm.
E, w sumie tak, e, a w, no...
Wracając jeszcze do eXilio, bo wypowiadasz się właśnie dość negatywnie. Nie, moż, nie mogliście może, nie wiem, wcześniej opuścić tego składu, czy właśnie dopiero postanowiliście e, zrobić to, kiedy M Y R wam się zainteresował?
No tak, bo wcześniej nie mieliśmy z-, żadnych ofert, e, żadnych gamingów praktycznie. Dojście do eXilio to dało nam jakąś promocję, tam kojarzyli właśnie eXilio z nami. E, praktycznie ich marka istniała tylko dzięki nam, była kojarzona z nami.
No i nie mieliśmy innych ofert, no to nie zastanawialiśmy się, tylko doszliśmy do nich, bo coś tam zawsze dali, dawali nam serwery. W końcu te konta premium to już problem z tym był, ale jakoś się doczekaliśmy.
Właśnie, eXilio troszeczkę na was, można powiedzieć, zyskało, bo z rozgrywek E S L Amateur Series dostaliście się do tej ekstraklasy gier komputerowych, do E P S-a, no i proszę, proszę, walczycie tak naprawdę o awans na finały w Zabrzu. Jak się w ogóle z tym czujesz? Wy, drużyna, która, no może o tym później, powiesz jak powstała, ale właśnie jakie, jakie to uczucie?
No ja się bardzo cieszę, zważywszy na to, że grałem już w E P S-ie, bodajże w sezonie drugim, gdzie nie poszło nam za dobrze. To była gra z Lamen-, w Lamencie z K K X-em, Almostem. No wszystko tam przegrywaliśmy, bo to był raczej miks, a nie jakiś klan na to E P S. Z racji tego, że już się tam dostali, to tam chłopaki mi zaproponowali, żebym tam zagrał mecze. No i raz grałem ra-, ja, raz grałem, raz grał ktoś inny. No i w sumie to wyglądało bardziej jak miks i tam nie, nie patrzyliśmy nawet na te wyniki, na te punkty karne, które mnożyły się na naszym koncie, tam zostaliśmy w końcu za to wyrzuceni, no ale <laughs> no, to był
A właśnie, a dzisiaj, w, ty, w tym sezonie?
A w tym sezonie jest odmiana, bo gramy sobie już razem długo, już to jest drugi rok, gdy, gdy ra-, gramy razem. E, no, były zmiany w składzie, ale, e, w sumie jest bardzo dobrze, ja jestem zadowolony z naszego wyniku.
Właśnie Ralen w wywiadzie tekstowym dla Cybersportu mówił, że po prostu dobiorę jakieś tam osoby, coś tam graliście, aż w końcu formowała się właśnie taka, a nie inna piątka. Jednak jak mówiłeś, była zmiana, no myślę nawet, że nie jedna wcześniej, ale e, chodzi mi tutaj o Mynia. O co z nim chodziło? Dlaczego już nie ma go z wami?
Powiem tak, w stosunku do Mynia to raczej problemy techniczne z jego internetem po godzinie dwudziestej drugiej właśnie to określiło to, że raczej się z nim pożegnamy.
Powiedz mi jedną rzecz, bo tak jak mówiłem przed chwilą, macie szansę na awans na finały. Jeżeli uda wam się awansować faktycznie, pojedziecie na ten turniej, pojedziecie na LAN, bo jednak jest opinia, że jesteście strasznie netowi.
Na pewno pojedziemy, chociażby po to, żeby udowodnić właśnie wszystkim hejterom i tym, którzy nam, w nas nie wierzą, że w, żeby zaprzeczyć tym opiniom, że jesteśmy netowi, to pojedziemy. Nie wa-, chcemy w ogóle pojechać i na E P S-a i na jakiś jeszcze inny LAN w Skierniewicach bodajże. No więc zobaczymy, jak to wyjdzie z tymi Skierniewicami. E, jak nie dostaniemy się na E P S-a, to będziemy bardziej myśleć o Skierniewicach, tam trzeba zapłacić bodajże wpisowe. A jak pojedziemy na E P S-a, to różnie może być z, ze Skierniewicami, zważywszy na to, jakie są nasze fundusze na podróż. Wiadomo, każdy z nas ma daleko do Zabrza. E, lepiej było, jakby E P S był właśnie razem z E G U na, w Białymstoku. No ale jest jak jest i trzeba, no, trzeba się z tym pogodzić.
A powiedz, nie przeszkadza ci i w ogóle waszej drużynie opinia właśnie publiki, że jesteście netowi, że Ralen jest odpalony?
No to są takie mity utrwalone już chyba na zawsze w naszej historii C S A ogólnie. No Ralen zawsze był osobą podejrzewaną właśnie o nieczystą grę. Ja, prawdę mówiąc, kiedyś też podejrzewałem go o to, że czasem sobie lubi odpalić. Jeszcze jak się nie znaliśmy i graliśmy na siebie bodajże w Eslu jakimś.
No ale po dwuletniej grze z nim uświadomiłem sobie praktycznie, że on, on jest czysty, on gra czysto. To ma jakieś tam perełki, ale to są perełki w stylu Kolona, takie no, czasem się zdarzą, czasem wejdzie, czasem nie. Trochę farta, wiadomo.
Jeszcze chciałbym poruszyć tutaj y, temat Allplaya Cupid C S. Przegraliście w finale ze Smagą, chociaż pierwsza połówka była bardzo dobra. Czujecie jakiś niedosyt? Drugie miejsce oczywiście. Pamiętajmy, że nie tylko Smaga tam była, a także inne czołowe polskie zespoły, a to jednak wam udało się zająć drugie miejsce.
No, większość tych zespołów praktycznie e, zrezygnowała z gry w tym turnieju, tylko dlatego, że tam były zaproszone i nie chciało im się tego grać. E, oddawali W O, ale no, parę zespołów było naprawdę dobrych tutaj. E, no, ale w, w tym finale praktycznie chcieliśmy się zrewanżować Smadze za to, że tak przegraliśmy w finale drabinki wygranych. Ten mecz to już chciałbym o nim zapomnieć, tak samo jak o meczu z Deltą w E P S-ie, ale <laughs> w sumie ta sama mapa, tak samo nam wyszło szesnaście jeden. No i to miał być rewanż. No, zaczęło się dobrze, nasza najlepsza mapa to właśnie Nuke. Graliśmy swoje dwanaście trzy po zmianie połówek. No, pistole, pistole przegrały nam ten mecz.
Jakieś cele dawnego eXilio, być może przyszłego myRevenge, jeżeli chodzi o ten rok? Będziecie walczyć jakieś top trzy, top cztery? Być może top cztery już macie, no okaże się.
No na pewno będziemy walczyć, będziemy się starać pokazywać na właśnie lanach, kiedy czas i pieniądze na to pozwolą. No nie poddajemy się, nie zważamy na opinie innych ludzi, którzy uważają nas za netowców. Po prostu gramy swoje i dążymy no, dojść jak najdalej.
Dobra, dwa ostatnie pytania dość bonusowe, bo tutaj właśnie mi przyszło do głowy, pomógł mi także Szpero z tym pytaniem. Skąd pomysł na twój nick? Fallen kojarzy się właśnie z graczem brazylijskim, jednym z lepszych. I na H L T V Org nieraz są właśnie komentarze, jak były mecze E P S-a, że to ten Fallen, ten z Brazylii. Yy, I właśnie, nie wiem, wzorowałeś się jakoś na nim, czy to był przypadek?
Wbrew tym opiniom Fallen z Brazylii nie, nie pojawił się w Polsce nagle, nie przyjechał tutaj, żeby grać właśnie w eXilio. Tak naprawdę wziąłem sobie taki nick, dlatego że właśnie nie z powodu Fallena z Brazylii, nie znałem jeszcze Gabriela Toledo, w ogóle ja go nie znam, nie oglądałem żadnego dema z nim, nie oglądałem żadnego jego powa, nie jestem jego fanboyem, bynajmniej. Nie oglądam żadnych właśnie jego streamów, tego co on tam nagrywa, po prostu to był spontan pełen, taki sobie nick ustawiłem i taki mi się spodobał i gram na nim już drugi rok, czy tam na trzeci.
Jakaś specjalna taktyka waszego składu, jeżeli chodzi o ten mecz w niedzielę, ostatni w tej dziewiątej kolejce?
Nie, myślę, że to dopiero ustalimy sobie w sobotę. Może nawet w niedzielę, jak to u nas wygląda, że właśnie dziesięć minut przed meczem sobie ustalamy jakieś taktyki.
Ale <laughs> mam nadzieję, że to jest, nada-, to jest najważniejszy mecz dla nas, to postaramy się wykręcić z niego co się da, bo to jest praktycznie mecz o awans, tak, na finały. Więc no, usta-, postaramy się coś ogarnąć, jakieś nowe ustawienia, bo możemy z nim wygrać.
Jakiś stresik jest już wewnętrzny, no bo jednak, jak powiedziałaś, szansa na, na finał.
No trochę jest, ale prawdę mówiąc to no mam nadzieję, że wygramy, ale jednak <laughs> czuję, że tutaj jeśli Insider Kłosek to pokaże swoje magiczne skille, to nie mamy raczej dużo szans. Liczymy na to, że kompu-, komputer mu się skraszuje albo będzie miał jakieś inne problemy.
No to też jest taktyka. Dobra, niech mi jeszcze na koniec Fallen powie w takim razie, jaka jest najlepsza temperatura procesora do strzelania headshotów w Counter-Strike'u.
No to ja wam powiem, e, że czterdzieści stopni Celsjusza to jest tak idealnie dla mnie.
Fallen radzi, okej, jeszcze jakieś pozdro albo jakiś przekaz dla tych hejterów, bo myślę, że troszeczkę się tych komentarzy posypie.
No ja już tutaj nie mogę się doczekać tych wszystkich komentów. Tak więc pozdrawiam całe moje, cały mój team, całe eXilio, Ralena, Killera, Michiego, Reka. Pozdrawiam Watena, Harena, Lasera, całe Boomslave, też chcieliby być pozdrowieni. Pozdrawiam Sylwa, pozdrawiam K K X-a, wszystkich z mojej listy Friends, hejterów oczywiście, no i ciebie, Morgen.
Dobra, dzięki Ci serdecznie za rozmowę. Moim gościem był Fallen, czyli Krystian Baranowski z niewiadomego e, jak na razie teamu, a wy, jeżeli chcecie, to napinajcie, ale pamiętajcie, byle bez wulgaryzmów.
Cybersport.